Witam wszystkich serdecznie w drugim odcinku z Division. W pierwszym omówiliśmy sobie mniej więcej co i jak, że D X dwanaście już zostało naprawione przez G Protona G siedem bodajże czterdzieści sześć. E, przeszliśmy do teatru w tej chwili. No i zobaczymy, co tam nam dzień przyniesie. Zrobimy jakąś krótką misję. Gierka wygląda bardzo dobrze. Została naprawiona, tak jak wam mówiłem w poprzednim odcinku, przez Ubisoft patchem, bo nie działała.
If you're looking for Agent Kelso, she just left.
Już zobaczmy sobie może cutscenkę. Ja sobie łyczek kawy w tym czasie.
I should have gone with her, but I'd only slow her down.
O, gorzałka. Ja tu kawę, oni gorzałkę walą.
I know you got your own problems to deal with. But them hyena motherfuckers took my little girl.
Oho, sprawa personalna.
Get to me. If you can help, I'll be on your debt.
No pewnie, że będziesz mi winna, no. No dzieciaka przyprowadzę, no dziecko nic nikomu nie zawiniło, prawda? To trzeba uratować.
Portable electronic device detected.
Czekajcie, ja sobie tu lampy trochę przesunę, bo dzisiaj tak jest taki dzień wariacki trochę, że tu robimy różne dziwne rzeczy. Dobra, tu misja, tak?
Odessa Sawyer's daughter, Eleanor, is being held by the hyenas for leverage over the theater settlement.
No i gitara, i ogień, Coco Jumbo, lecimy.
To get her back alive and unharmed. Agent Kelso is already on site.
No będzie trochę chrupać, to też o tym wam mówiłem w poprzednim odcinku, że
Attempt to throw the hyenas into disarray to help you get inside so the two of you can link up to secure the hostage. The hyenas been here a while, know the building.
niestety, ale musi tą bazę shaderów trochę bu-, zbudować i z odcinka na odcinek powinno być lepiej.
They should be expecting an attack. Electronic device detected.
Na razie jest jak jest, no musimy, wiecie, no nie jest to taka gra, która karze strasznie za, mm, za to, że wiecie, że timing jest zły czy coś, no nie ma tragedii, ona jest, ten movement jest taki specyficzny w dy-, w Ubisoftowych grach, w Division między innymi w Ghost Reconie. Mam jakąś tam pukawkę, nic na razie nie mam. Idę, zrobimy misję, odbijemy dzieciaka. Bum szakalaka. Lecimy. Na razie nic nie zbieram, wiecie, bo to jakbym tu miał, zaczął zbierać te skrzyneczki, jakieś tam inne pierdoły, to tydzień czasu, nie? Dobra, puśćmy sobie mojego dronika. Jelonek. Co tu jelonek robi w mieście? Szuka jedzenia.
A my lecimy. Dobra, odrzuć, bo źle widzę. A ja to mogę przecież zrobić misję z kimś chyba, czy nie? Nie, nie mogę jeszcze, tak? Nie mogę. Utwórz rozgrywkę. Patrzcie. Dobra, ale jedziemy samemu.
You're right next to the Grand Washington Hotel.
Szkoda czasu. Zanim nam polosuje jakiś graczy, to...
Okay, here we go.
O, ale pierdykło.
Head to the service entrance on the east side of the building.
Co tu się zrobiło się? No wiecie, no jest to taka gra. Idziesz, strzelasz, idziesz, strzelasz. Ale ogólnie potem możliwości jest więcej. Są rajdy, które nie są lekkie.
Once you're inside, find a way to the atrium.
Ja kiedyś próbowałem te rajdy robić i powiem wam, że tak słabo trochę było. Mieliśmy taki nieogarów teamy. Przeważnie. Przestań pipać mi tutaj. Idę, odbijam, koniec wszystkich.
Portable electronic device detected.
Dobra, electronic device. Nie ma czasu, tu trzeba zabijać niewiernych.
Hostile radio intercepted.
O, widzicie, teraz trochę przydropiło.
Attack! It might be a diversion, so be ready!
No niestety jest to tak, że jest lokacja. Trzeba, wiecie, on się leczy, dziad. Dobra, wjeżdżam tam. Z buta wjeżdżam, jak to mówią. Ale to jest niecelne badziewie. Wezmę moją nieodłączną pompencję.
Hostile radio intercepted.
Dobra, nara goście.
I'm heading upstairs to the hostage. Everybody, get to the atrium.
Everybody. Kanapki.
Saint's here.
The who now?
Hyena big shot. Real unpleasant. We need to kill this asshole.
Ach, jeny. No to ta broń to jest taka, powiem wam, słaba. Gdzie tam ktoś jest? Dzień dobry. O, mamy jakiegoś twardziela pana. O, tam poszedł ogień. Dobra, jeden wyczyszczony. Mojego nie ma tego. Ja tym badziewiem nic nie trafię tutaj. Ja muszę zmienić broń, wiecie co, bo ta jest żenująco niecelna. Mam kałasza. O! <laughs> Kałasz. Nie, kałasz nie. Kałasz nie. Powiem wam, któraś tu była. Ten P cztery to o to było lepsze. To nie ma takiego rozrzutu. Dobra, zabity. Przynajmniej coś trafia. Nie wiem, czy podchodzić, bo tu wiecie, jest tak ta gra skonstruowana, że jak podejdziecie, to będzie buła za chwilę, nie?
Agent requesting backup.
Ale mam zeza. Dobra, ten zabity. Oho, mamy teraz tych dwóch koksów. No trochę wydrupiło teraz niestety. Dobra, idę tam. Będę,
Electronic device detected.
będę hardcorem.
He went all the way to the top floor.
No i mój karabinek zrobił robotę.
Take the stairs to the right of the elevator and work your way up.
Automatyczny dron latający z karabinkiem. Ciekawe, skąd on tyle pestek ma. Dobra, wiecie co, ja tu nie zbieram nic, idę dalej. Chociaż tu coś było jeszcze przed wejściem, nie. Lecimy. No to jedziesz, droniku. No to damage całkiem robi. O, patrzcie, teraz boom będzie. Nie mam drona. dwanaście sekund. Dobra, jeden leży. Drugi leży. Gierka fajna, taka, wiecie, jak na Ubisoft, spoko, nie? Ło, zagubiłem się do góry. No tym bardziej, że wiecie, możemy pograć, kurczę, w, na Steam Decku, nie? No to jest naprawdę, to są takie czasy, już teraz doszliśmy do takiego momentu, że grać w takie gierki, powiem wam, rewelacja, nie? Dobra, dwóch leży, tamtego, fokusuj. Dobra, zabity. No trochę chrupie jeszcze, wiecie, no ale co zrobić, nie? Fioletowi mocniejsi, ale nie dla mnie. Wiecie, tu można kierować, właśnie dawać, można dawać te... To mnie tu strzela. What the fuck, maka.
To mi się pestki skończą. Dobra, idziemy dalej. Tutaj mogę coś pobrać sobie, jakieś amunicje. Dobra, idziemy. Na szczęście to jest tak, wiecie, że każdy level to jest praktycznie skrzyneczka, o, z, z uzupełnieniem, nie?
I just found an ammo stockpile. I'm gonna detonate it.
Dobra, drona nie, ale deaktywuję, bo ma full H P, w cudzysłowie. Oho. Co tu się dzieje? A, to oni z drugiej strony strzelają. Dobra, jeden leży, prawie. Drugi leży. Trzeci leży. Dobra, i teraz co?
That's what you get, you dumb sons of bitches.
Jak się tutaj robiło te?
You doing all right there, Kelso?
As long as I'm not breathing asbestos.
Aha, bok. Dobra.
That blast did a lot of damage.
To broń w miarę celna jest. Także fajnie. Zaraz sobie puścimy drona. Znowu. Wibracje możecie sobie zawsze wyłączyć w tym. W gamepadzie. To jest dużo, dużo pomaga. Bo wtedy wam tak nie latają, wiecie, te guziczki. Także jest bardzo spoko. I co? Dobra. Na dach. Łyczek kawy. Także polecam Division. Chociaż nie jestem fanem Ubisoftu wielkim. Oprócz Raymana tak naprawdę, bo te gierki, no, no nie są jakieś takie, ten wiecie, Ubisoft dla mnie to takie jest trochę. Trochę bardziej o sobie myślą niż o graczach, nie? Te wszystkie Asasyny, Far Cry'e, jakoś to wszystko takie jest, nie wiem. O, o. Dobra, gościu, przestań. O, tu mnie bije tu z tej strony, dziad.
Dobra, tam jest skryty. Pompencja nieodłączna jest najlepsza, powiem. Cały czas tak jakby ktoś z tyłu gdzieś mnie strzelał, nie? Nie wiem, czy ja dobrze robię, że ja tak puszuję. Bo tutaj to jest, wiecie, tak bardzo różnie. To zaraz jakiś boss mi wyjdzie i mnie pozamiata. Aha, zaczyna się. Dobrze, że to mój dronik, powiem wam. Na początek chyba ten dronik jest fajowski. O, zobaczcie, mamy skrzyneczkę chesta fajnego. Tu z jakąś bronią, pistoletem. Od razu sobie pistolet ma o tyle fajnie, że ma amunicję niewyczerpalną, że tak powiem. Możecie pukać cały czas. No gierka ogólnie fajna. Dobra, teraz tu. I nawet pistolety, powiem wam, są celne dosyć w tej grze. Oczywiście nie mówię tu o jakichś magnumach, czy
I'm on the roof, holding for backup.
I have eyes on you, Kelso.
takich, wiecie, rzeczach.
You see Saint?
I don't know what he looks like, but there are plenty of hostiles up there.
Not for long.
Dobra, muszę przeładować. Oj, nie ten guzik. Pomerdało mi się. To jeszcze był jeden? Hostile? Czy nie? Nie było. Dobra, lecimy. Którą tu mańkę? Tą. Psiknął koziołka chłop. Tu tylko dwóch. Pompę rap. Pompa mocna. Jak w każdej grze pompa jest O P. Dobra, jakiś boss będzie czy coś? No, jesteśmy na dachu. Tu będzie dym pewnie. Co teraz? A to jest nasz pomagier. Dobra, tu sobie weźmiemy trochę amunicji. Brak odradzania, widzicie?
Glad you made it.
No cześć, dziołcha. No co, ready? No to dawaj, dziołcha, naprzód.
Let's do this.
Let's do this. Come on. Dobra, nie wiem, czy do góry tu bardziej. Ty mnie to wspieraj snajpersko mnie, kobito. Tego niebieskiego najpierw, dziada. No, złą pozycję chyba. Tutaj.
Wiecie, oni tu będą z różnych stron przychodzić. Dobra, skasowane. Ta pukawka dobra, powiem wam. No, tylko że ja mam zeza, nie? Dobra. Jeden leży.
We're gonna have to punch through his armor.
Gdzie ten gościu jest w ogóle? Idzie, dobra. No lepiej headshoty, nie? Czasami mają takie jakieś te... O, te mocne te zwykle. Przez armor się przebijemy, to już będzie z górki. Dobra, to nie widzę wrogów żadnych. Ogień zaporowy. Dobra, padł. Nawet się nie musiałem leczyć. Jeszcze ktoś, nie? Jeszcze ktoś? Jeszcze tam ktoś jest. Dobra. Ja też nie chciałbym zginąć. Dobra, zabite. No już tam. No, gierka taka przyjemna, powiem. Tu coś mamy. Wyczyszczone, tak? Dobra, zbieramy sobie różne rupiecie teraz. Te białe to wiadomo, że to jakieś tam apteczki takie pierdoły, tu rękawice jakieś. Ale z bossa co nam poleciało. Zobaczmy. Dobra, i co my tu mamy jeszcze zrobić? Uwolnić. Gdzie ona jest? Tutaj na dole, dobra. Gierka przyjemna, nie?
Eleanor?
Tupta tam.
Your mom sent us to bring you home.
A tu siedzi w rogu, patrzcie.
Are you hurt?
Ja już nie pamiętam tej gry, grałem w nią na...
Who are you? What's going on?
Grałem na Xboxie, no ale to było jakiś czas temu.
She's in shock. I'll bring her down when she's fit to move. Let's meet at the theater.
Dziewczynka, no więzili dziady. Chcieli pewnie jakiś okup albo coś wymusić na naszej przywódczyni osady. Co teraz? Wróć do atrium. No to lecimy. Pompa w dłoń.
Heads up, you've got hostiles flooding into the building from the street.
Oho, widzicie?
Get down there and take care of them. I got Eleanor.
Następne dziady. Następne dziady. Dobra, winda, nie? Dużo ludzi mówi, że jedynka jest fajniejsza. Czekajcie, bo coś ciemno chyba mi się wydaje. Że jedynka fajniejsza. To tam jest ten tryb survival, a w ogóle nowy Ubisoft coś tam robi, taki survivalu P V P, P V E, coś takiego na bazie Division, nie? Ciekawe, czy oni to w końcu wypuszczą, czy nie. Dobra, teraz tu sobie weźmiemy. O, mnie tu strzela. Słyszę gdzieś ludzi. O, o, on tu blisko jest. Czemu oni tu podeszli? Jakim prawem? Czekajcie, muszę swojego dronika wdzięcznego wypuścić. Tego atakuj tam. Dobra, bo ja zaraz dednę. No, puść to! Puść! Dobra. Co z tymi drzwiami? W końcu padły te drzwi, czy nie? Ale ja mam zeza, powiem wam.
Manny, is Odessa on the line?
Dobra.
I'll patch her in. Odessa? Kelso has some news for you.
We got Eleanor.
Dobra, on to sam bierze. Myślałem, że to trzeba pod, podbierać.
Is she okay? She's okay. I'm bringing her home. Oh, God. Oh, thank God. See you soon.
No i nice. Zrobiona misja. Misja niemożliwa.
We got some new footage of the hyenas. Might help you make more sense of them.
A gdzie te zasobniki są? Tu gdzieś będzie? Przy wyjściu? Czy go minąłem po prostu? A nie, to mam na bazie te zasobniki, dobra. To już mój dronik go dobije. Dobra.
W drodze pomóżmy dobrym ludziom. I lecimy. Dobra. Wiemy, zasobniki są na bazie, to podejdziemy, tutaj mamy już blisko, zobaczymy sobie jeszcze scenkę może. To zieloni? Czy źli? Zieloni, dobra. Dobra, dronik już nam jest niepotrzebny, możemy go zwinąć, że tak powiem. Tą samą używacie tego tym samym przyciskiem przytrzymując. Jakieś wyzwanie Ubisoftu zrobiłem. O, ja się rozpędziłem, przecież tu trzeba wejść. Chciałem sobie przelecieć na drugą stronę, patrzcie. Jesteśmy w domu. Dobra, ja myślę, że co? Podejdziemy jeszcze tam do góry. Zakończymy już definitywnie tą misję. I będziemy się widzieć, chyba seria będzie kontynuowana, wiecie? Niektóre rzeczy nam wychodzą, bo widzę, że oglądalność niektórych jest mniejsza niż się spodziewaliśmy. I po prostu będą naturalnie zastępowały inne gry, a jako że Division jest takim tematem ogólnym, znanym, lubianym w, w różnych kręgach, także myślę, do Division będziemy wracać.
It's worse than ever, Odessa. We're barely holding things together.
What am I supposed to do?
Help us!
I am helping. I am helping. Just not the way you want me to.
We need you out there again. Your leg wouldn't stop you.
It's not about that.
I know it isn't. But if we fail...
All right!
Strasznie nerwowa ta kapitanka nasza tu jest.
All right. We could probably spare some people.
Patrzcie, ma protezę metalową ze sprężynką.
I'll be outside.
Dobra, dobra. Zaraz, spokojnie. Jakaś moja postać taka mało sympatyczna.
She said you did your part. I won't forget it.
No, tak jak obiecywałaś. Dziecioka odbiliśmy? Odbiliśmy. No i nowa misja. I teraz mamy do wyboru, do koloru. Już mamy cztery możliwe. Misje główne, poboczne. Aktywności w osadzie możemy robić, różne zlecenia i tak dalej, i tak dalej. Dobra, tutaj się żegnamy. I do następnego odcinka. Pozdrawiam.